Cześć, dzień dobry, tu Magda. Witam się z Wami bardzo serdecznie w dziewiątym już dniu Clean9, czyli w ostatnim dniu Clean9. No i tak wracam do korzeni, czyli live z kuchni przy gotowaniu, bo tutaj ostatnio tylko gadałam, gadałam, a gotowanie nie było i miksowania. No teraz nie będzie gotowania, będzie miksowanie w Thermomixie, który na szczęście działa. Ostatnio chciał odmówić posłuszeństwa, ale jednak się opamiętał i działa wszystko, jest ok. I tutaj a propos Thermomixa i w sumie takich zmian, też taka jedna anegdotka. Miałam mnóstwo pomysłów na rolki, na wszystko, tak? Koktajlowe, ale nie mogłam ich robić, ponieważ mój Thermomix nie był przeźroczysty. Nieważne, że miksował jak złoto, nieważne, że działa od 100 lat, ale nie był przeźroczysty, nie był szklany i nie byłoby tak ładnie widać na rolkach, relacjach czy na live'ach tego, co ja tam miksuję. Blokowało mnie to z rok. Nie robiłam rolek, bo nie mam w czym, bo nie mam jak i wymyślałam sobie takie przeszkody. Pewnego dnia dostałam od mojej sąsiadki. Masz sąsiadka, bo ja nie używam. Takiego Tefala, najzwyklejszego. Dużo słabiej miksuje niż Thermomix, no ale jest szklany. I ja na ten <laughs> sygnał od Waselinki czekałam. I wtedy zaczęłam robić rolki, bo miałam szklany pojemnik. Zauważcie, jak tak czasem jest z jakimiś właśnie nawykami, zmianami. Czekamy na małą rzecz, mały sygnał, cokolwiek, żeby nas gdzieś coś pchnęło. I dla mnie właśnie ten... Teraz, dzisiaj będę miksować w Thermomixie, bo on na gładko zrobi to, co ja chcę. Na rolkę będę miksować tam, bo lepiej widać. Czasem czekamy na taką naprawdę małą, małą zmianę, na mały sygnał, żeby pójść dalej. I ten Clean9 może być taką zmianą, może być takim sygnałem do zmiany nawyków. Clean9 i magiczne pudełeczka aloes, białko czy pudełeczko suplementów nie załatwią całej sprawy za Ciebie. To nie jest tak, że Ty schudniesz na Clean9 4 kilo i potem to się utrzyma, nie? To nie jest tak, że Ty zrobisz Clean9 i po zakończeniu programu, jak pierwszy raz go robisz, będziesz nagle idealnie wszystko jeść i w ogóle będziesz taka zdrowa i fit. Nie! To jest taki element w tym całym procesie nabywania, uczenia się zdrowych nawyków i dbania o siebie. I ja robię Clean9 od 2021 roku. Już na pewno zrobiłam ich ponad 10. W tym roku to jest mój trzeci.
Czy ja mam zdrowe nawyki? Mam. Czy ja się dobrze odżywiam? Tak. Czy przytyłam za bardzo? Tak. Czy miałam za duży brzuch? Tak, nie? Więc dla osoby, która nawet w tym wszystkim siedzi, która dobrze się czuje, zna się na tym, mam duży poziom energii, wszystko jest ok, nagle gdzieś magicznie, czy ja tam chyba wiem dlaczego, no ale okej, dobra, oprócz tego, że <laughs> nie ruszałam się tak dużo jak potrzeba i za dużo węglowodanów takich prostych jadłam, to jeszcze jeden element jest, ale to sobie muszę skontrolować badaniami. Nawet dla mnie takie wejście w ramy, taki program jest potrzebny, żeby wrócić do równowagi, żeby wrócić po prostu do siebie, do tego, co mi służy, nie? Więc ten Clean9 nie jest, wiecie, magiczną zmianą, jakimś cudem, cudem świata, który nagle zmieni Twoje życie, ale jeśli będziesz go robić regularnie, jeśli będziesz po Clean9 też trzymać się chociaż jednego, dwóch zdrowych nawyków, które na tym cleanie nabyłaś, to to ma sens, nie? To to ma duży sens. Źle otworzyłam pudełko, więc muszę zrobić tak. Teraz Wam powiem, co ja tutaj wrzuciłam, tylko jeszcze jednego elementu mi brakuje, tak żeby było pysznie. Ja tutaj mam tak, połowę banana, tak, jem Clean9 na flow, jem banany na Clean9. To już dziewczyny w grupie wiedzą co i dlaczego. Wybieram banany takie twardsze, nie takie rozciapane, takie bardziej, wiecie, zielone, nie? Coś takiego bardziej. Mam tutaj pół gruszki i drugie pół sobie wcięłam tak, o to sobie jeszcze, albo dobra, będzie cała gruszka. Ćwiartkę zjadłam, a tą 3/4 gruszki tu wrzucę. Nie, nie boję się owoców, nie, nie jest to za dużo owoców. Tam w Clean9 książeczka, cuda na kiju. Ale uczę moje tutaj dziewczyny w grupie, żeby się nie bały jeść. Jak to jest wszystko dobrze zbilansowane. I mamy tak, pół tego banana, no łącznie będzie cała gruszka, siemię lniane, masło orzechowe, białko czekoladowe, light nasz czekoladowy, ja lubię tego czekoladowego też. Dosypię do tego teraz kakao. Tutaj mam o, takie kakao. Kakao akurat nie kupuję na biozdrowy. I to mleko kokosowe też, krem kokosowy. No to jest taki eko z zarąbistym składem. To na biozdrowy kupicie. Napiszcie do mnie, jak chcecie kod rabatowy, bo mam tam kody rabatowe na to. Masło orzechowe mówiłam, że dałam. Przepyszne masło orzechowe.
Krukama pasta. Ona jest taka crunchy, czyli to są prażone orzechy. Część jest zmiksowana na gładką masę, a część jest taka pozostawiona w takich kawałeczkach i ona jest taki chrupiące, super. Dam do tego jeszcze cynamon. Cynamon, cynamon. Ja nie przygotowałam się. Cynamon. Nie lubię cynamonu w rękach brać, ale okej. Może mam zaburzenia jakieś. Dobra, duża szczypta. I cynamon też nie marketowy, tylko też z biozdrowego. Cejloński. I to marketowe to strach brać. I dałam tak, dałam mleko kokosowe. W związku z tym, że ono jest gęste i tłuściutkie, no dałam tego, ile tutaj jest? No dobra, ze 100 ml tego mleka dałam. I doleję trochę wody jeszcze. 100 ml mleka i ile wody? Ile ja dałam wody? 150, 200, no dobra, 150, 250 ml płynów. I to wszystko zmiksuję i pokażę Wam, jak to będzie wyglądać, jak tylko znajdę pokrywkę. Znajdę, znajdę. Zmywarka nierozpakowana, wiecie, bajzel w domu, więc pokazuję tylko kawałek kuchni. Dobra, 30 sekund na miksowanie. Jest. Teraz jakieś naczynie by się przydało wziąć, żeby było widać, jak to pięknie wygląda. Dobra, to jeszcze do lodówki. I zrobimy z tego dzisiaj jakiś obiad. No, prosi się aż o curry, żeby zrobić, jak zostało tyle kokosów. Dajcie znać, czy są tu fani mleka kokosowego. Ja kocham kokos. Mogłabym żyć Raffaello, Bounty i kokosem. Wow. Dobra. Wygląda to tak. Czekoladowo, kakałkowo, kokosowo. Przepyszne. Nie wszystkie koktajle są dobre. Nie każdy koktajl mi zawsze dobry wychodzi. Ten jest cudowny.
Także napiszę tutaj w opisie do filmu przepis. No i co? Chcesz zacząć cleana? Dawaj znać, podziałamy. My już kończymy. Jeszcze kilka dni Irmina chyba będzie robić. I chyba Dorotka, tylko tam u Dorotki się pokomplikowało mocno, więc nie wiem, czy zaczęła, kurczę. Zaraz się muszę z nią skontaktować. Więc Clean9, jak my kończymy program, Ty również możesz robić. Mamy grupy, na których Cię prowadzimy, więc pisz śmiało z pytaniami.